Okazji moich imienin gramy sobie w nową grę na moim kanale, czyli taki jakby, no pewnie to znacie, widzieliście to raczej. Dobra, mamy stówę. Ja potrzebuję kupić pod, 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 hotspot anomalii. Biorę go, chwyć. Uciekam. A, kurde. Wciąłem się. Wprowadzamy brainrota. Ty, draniu. Ty, ukradł mi. No nie, no to są jakieś jaja. Czekaj. Jakiegoś lepszego hotspota. Muszę kogoś... Ukradł mi hotspota. To był jakiś cheater. Ja nie mam hajsu, muszę coś ukraść. Mogę chwycić. Ketupat, kepat. Kurde. Ketupat, kepat. Dobra, mamy go. Biorę sobie z niego hajs. A ten gość to jest taka paruwa. Ich mało. Dobra, poczekajcie, bo tam było jeszcze kilka rozwalonych, więc... To jakiś secret się pojawił. Weźcie go, zniszczcie go, no. Co za degeneruchy. Zniszczcie to, dobra, Galini na panini sobie biorę. Dobra, czego ja potrzebuję do rebirfa? Los Tralaleritos. Szukamy. Los Tralaleritos mam. Być. Ja mam tu Nightmare pod hotspota. Knibaza. Ikom odrodzenia. Dobra, potrzebuję pięć koła, szympanzini i burbaloni loli. Ty, ja nie straciłem tych, tych bocików. Bo tamtego ziomka straciłem. To fajne, to fajne. Akurat. Ja, ja go przypadkiem nie potrzebuję? Dobra, biorę go. Szybko. Ale czterdzieści cztery procent. pięć koła. Jeszcze burbaloni luilo. O, jest. A. Nie mam hajsu. Dupa z makiem. Szybko. Dobra. Secreta mamy. Jakie gołty to jest chyba, trafiłem chyba na jakiś event. Jaki secret?
Gorama. Ty, ja jakiś inny, jakiś event trafiłem. Nuclearo di... To jest jakiś event, to jest jakiś full event. Aha, nawet na to nie ma. Ile to kosztuje? pięć koła, pięć koła. Drogie to jest. Czemu nie mogę wziąć tego hotspota? Muszę uzbierać, dobra, mam na Burbaloniego, Luliloliego. Girafa Celestra jeszcze se leci. Tego nie potrzebuję. Hotspot, hotspot, ketupat. Los Trailitos, tatata, Boneka. Ścięty. Fruli frula. Dobra, jak za darmo, to ten, to ja biorę. Planuję nagrać jeszcze sobie Grow a Garden. Bo wiecie, ja robię tak, jeden odcinek albo dwa, koniec serii. Ja jestem Big Brain, ja jestem Big Brain. Tu mam jakieś te złote. sześćdziesiąt sześć procent mam. Bo ja nie mam tego Burbaloniego, Loliloliego. Gdzie jest Burbaloni? Albo ja może go od kogoś ukradnę? Ten chyba gostek jest A F K. Dobra, krad... kradnę mu hotspota. Blood Moon. No ja natrafiłem na jakiś... Pakowałem się w nagrobku. Jakiegoś zioma. Wzi wziąłem tego hotspota? Nie, gość wyszedł. Ja pierdzielę. Dobra, ma... potrzebuję Burbaloniego, Loliloliego. Ty, Blood Moon. Można ukraść. Chicleteira, bicicleteira. Ja natrafiłem na event. Dajcie Burbaloniego, Loliloliego. W sumie zamknę bazę może. No ja zaraz jakiegoś spina. Nikt mnie nawet okradać nie chce. trzynaście koła, trzynaście koła. Dawać mi Burbaloni Luliloli. Jakieś nagrody. Weź sobie trailer, trailer. Gdzie jest Burbaloni? Tego mogę. Dobra, ja go biorę. Full go biorę. Do swojej bazy oczywiście naszej.
sto na sekundę. O kurde, to jest jakiś goat. Będę potrzebuję Burbaloni Loli Loli. Biję go. Dobra, niech ma, niech ma. Panzini. Kurde. Już mi chyba mogą... Nie, nie groży, nie grożą mi. Mamy bananiniego. Chimpanziniego. Gdzie jest Burbaloni? Mastodonte telepiedone. Ja pierdzielę, nie mam hajsu. Ta, ta, ta. Nie, na jakiś event trafiłem. O kurde, jaki fajny. Jakiego to ja chcę. Z klikiem po... Nie, nie, nie mam miejsca w bazie. Przecież mam miejsce w bazie. Co ja mam? No, jest pusty. Nie mam miejsca w bazie. Dobra, jestem debilem. To muszę kogoś sprzedać. Czekajcie, sprzedam. I który jest najsłabszy? Ten daje sześćdziesiąt. Fruli Frula chyba jest taki średni. Nie, w sumie Garini Lavalini jest gorszy. Upuść, upuść. Piernicze. Jak sprzedaje się? Jak go sprzedać? Sprzedaj jest. Czy ja mam hajs do Odro? Mam i mam szympanziniego. Potrzebuję Burbaloniego. Jest! Dobra, mamy. Robię rebi- klikam rebirth. Już następny mam prawie, yy, czy mam sześćdziesiąt pięć. Mogę kolejny od razu dupnąć? Nie, potrzebuję hajs, hajs. Dobra, wiecie co teraz robimy teraz, to jest moją ulubioną rzeczą. Bo ja się dziwię, że natrafiłem na jakiś event.
Ja hajsu nie. Nie mam. Bym potrzebował cappuccino assassino i milion aż. Dobra, szukamy cappuccino assassino. Jest! Nie mam pieniędzy. Jestem głupi, jestem głupi. Znaczy, dobra, ja muszę innych ziomków okradać. Po prostu. Może komu zawalę tego assassina? Empty. O, tu ma ziomek jakiś. A salamino, chimpanzini, bananini. No tu nic nie ma w tej bazie. Tam ma gość otwartą. A, bo to moja. Okej, rozumiem. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i na.